Siemano, witamy was bardzo serdecznie w półfinale Pucharu Ultimate. Ze mną jest Kamyk, także siema.
Siema, witam wszystkich.
No i zapowiada się ciężko. O, które wolisz?
No, no to ja w ciemniejszych.
Dobra, to ja w niebieskich sobie zagram. O nie no.
O, musiałem tylko skład podlepszyć tam z tyłu w obronie kom...
A gdzie masz menadżera?
Ale mi nic menadżer nie daje. Ogólnie ten.
Tak?
No, on daje tylko kontrakty, jak masz więcej, to tam dodaje ci więcej kontraktów.
Aha, i myślisz, że zgranie dziewięćdziesiąt dziewięć nie ma różnicy niż ten?
To jest maks, to może... No, nie ma różnicy, dokładnie. Lepiej jest mieć wszystkich na dziewięć niż na przykład kogoś na siedem i menadżera.
A no.
Tak, tak jest moje zdanie.
Czaję. Wow, jebło po kablach.
Lak, lak, no. O. Dobra, spokój.
Nie. Lavezzi aż takim koksem nie jest, no spokojnie.
Właśnie ja tylko na Ibrę muszę tam w sumie uważać.
Powiem ci, że myślałem na początku, jak go kupię, że będę wszystkie piłki grał na Ibrę w ciemno. Bo Mason tak miały.
A Marcelo jak w ogóle?
Kto, Marcelo?
No, ten niebieski jak...
Nie, nie, nie kupuj go nigdy. <laughs> Nie, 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 to jest naprawdę złotym mi się gra pięć razy lepiej niż tamtym.
Mhm.
Także, także nie, jakoś tak niebieski w ogóle. Nie wiem, w ogóle nie mam szczęścia ani do informów, kurde, jak kupię jakiegoś informa, też mi się gra gorzej. Miałem przecież tego informa Di Maria,
No.
który też kosztował dwa miliony i, i do dupy mi się grało strasznie.
Mm. Ciekawy właśnie jestem na przykład... Oho.
Ale zjeba. <laughs> Oj, to jest to podpuszczanie, kurde.
No, dokładnie. E, ja ten, chciałbym sprawdzić Ronaldo innego niż tego, co sprawdziłem, bo...
No jak ci się grało tamtym?
No, jest różnica, wiadomo jak się gra, ale nie, nie jest warty osiem milionów. Może na Xboxie czy coś, jak dwa miliony kosztuje, czy półtora miliona, to, to jest warty tego, ale osiem milionów to jest za dużo. Możesz taki skład sobie sklepać, że to szok za te osiem.
No, za ósemkę. Kurde, to przecież można złożyć Ibrę. W ogóle widziałeś e, za ile ten?
Lewandowski nowy?
Nie. Kurwa mać, no i zemściło się. Za ile e, sprzedał, kurde, ten Jacob Messiego?
pięć milionów? Coś słyszałem kogoś?
E, czterysta chyba, coś takiego.
On przecież szóstka chyba stoi. Lub stał wtedy, jak sprzedałem Ronaldo.
Mhm. A to jest ten... Teraz jest ten crash tego marketu, nie? I nie wiem, dlaczego on go sprzedawał w tym momencie. Bez sensu.
Mhm.
Ceny pospadały w dół i on go sprzedaje, no, do dupy.
No, trochę za wcześnie może. Za szybko może chciał sobie jakieś składy porobić. Czy... Oho, to żem podał.
Wow!
Lol.
Ej, no nic nie... Sędzia, ty geju.
Przekupiłem. Przekupiłem. Oho, ten kaka.
Kaka, tak?
Tego właśnie się boję jedynego. Nawet bardziej chyba niż Ibry.
<laughs> Czemu?
To się wier...
To tylko kaka.
A, dwieście bramek, no dziękuję bardzo ponad.
Do dwa tysiące.
No właśnie, to jest problem. Właśnie to jest... O, nie, nie.
A, kaka. O wilku mowa.
To jest właśnie fajne w Ultimate Team, że możesz za dwa tysiące ktoś ci może grać jak ktoś za, nie wiem, sto tysięcy.
No. Tylko, no właśnie to jest dziwne, ale dużo jest zawodników O P strasznie w tym.
No.
I to mnie też denerwuje czasem, bo tacy srebrni, którzy normalnie są słabi w sezonach, tutaj tak wymiatają, nie?
No, dokładnie. Uuu, lala.
Ciężko, ciężko tak w ogóle. O. Ciasno w tym środku, ja pierdzielę.
No, trzy pięć dwa też O P, tak samo jak cztery jeden dwa jeden dwa.
Ja lubię grać trzy pięć dwa w sezonach, fajnie mi się gra. Tylko czasem mam kłopoty w obronie, jak ktoś ogarnia dobrze skrzydła, to mi wchodzi jak głupi.
O, dobra. Dobra.
Tutaj delik... O, nie tym! Jakby tu było dwa, to już by było chyba po meczu.
A, nice. Nie no, W T to raczej nie. W T wszystko się może wydarzyć w minutę.
Spokojnie. Karim Benzema.
Eee, weź mi.
<laughs> Spokojnie, Zlatan.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nice.
Ja pierdzielę.
Wow.
Dobra, dobra okazja w końcu. Czekaj, może teraz...
Czech, Czech też jest dobry. Jak za, tysiąc, za dziesięć tysięcy, kurde, bramkarz.
On taki tani jest?
No, teraz spada jego cena tam. Kiedyś jak go kupowałem, to oho, dlaczego tego nie zrobiłem?
Fuck.
dziesięć tysięcy.
Kurde, Di Maria prawa noga.
Kiedyś dwadzieścia stał, pamiętam.
A nie, on nie był powyżej stówy, czy mi się z Neuerem pojebało?
Z Neuerem. Mhm. Neuer po prostu.
Bo pamiętam. Pamiętam, że Neuer właśnie, kurde.
No, a Neuera jeszcze nie miałem okazji wypróbować w U T.
Pewnie wszyscy trafiajcie sobie w paczkach, kurde, ja zawsze takie gówno mam.
A co trafiłeś najlepszego?
Nigdy. Najlepszego <laughs> Benzema chyba.
Aha, lol. <laughs> Wow.
Oj, oj, oj. Gustlik.
Ciśniesz mnie trochę.
No i co z tego, <laughs> jak wynik jest...
No. Nie!
Wow!
Wow.
Karim. Za to go lubię właśnie. Wjebał.
Się wyrównało.
trzydzieści. Mówiłem tak właśnie, gadałem z Manczem przed chwilą, że dobry mecz będzie, coś czuję.
No, będzie wyrównanie, to też tak czuję. No tego nie chciałem na ciebie trafić. O.
A ty wypisałeś właśnie. <laughs>
No, dokładnie. Dobra. Muszę to ja przycisnąć też muszę, bo...
Trzeba strzelić. <laughs> Wow.
Wow. Balotelli też dobry.
Balotelli jest niesamowity, no w Ultimate naprawdę. W ogóle to ci już muszę pogratulować pierwszej ligi.
No właśnie tak mówię.
Także już wiadomo. O, to jest gol!
Nie!
Iker!
Kurde, Iker.
Uwielbiam cię za to.
Zapomniałem, kogo masz na bramce. Myślałem, że Lopeza, a to jednak nie.
Oh.
Damn it. No. Strasznie tu ciasno, cholera w tym środku.
No a propos, wracając do tej pierwszej ligi, to za rok będzie, znaczy za rok, e, <laughs> za sezon będzie taka pierwsza liga, że szok. Wszyscy tak równo będzie.
Wyrównana będzie, myślisz, bardziej?
Bardzo. Tam każdy mecz będzie bardzo wyrównany. O, uwielbiam E A.
No zobaczymy, okaże się. Okaże się wszystko.
Nie, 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 nice.
Ale przyjęcie, no świetnie po prostu. <sighs>
To trzynaście, dobra. Nie, dlaczego <laughs> oni są tacy? Wow, nie. Wow.
Jest! Ka <laughs> Kaka!
Kurde, ale masz go na napadzie? Nie, no jakoś S P O.
Nie, S P O to jest.
On się wszędzie znajduje, kurde.
Ja tego nie, ja tego nie rozumiem kompletnie, dlaczego on tak grał u mnie, bo dużo go testowało też, wiesz, Dominik go testował, Manczu, nie wiem, czy nim nie grał i mówią, że no kurwa, jak ty możesz nim strzelać, jak on taki drewno.
Na przykład wiem, że jak tam na początku FIFA trzynaście R J, R, E, Jepsa, kurwa, nie potrafię mówić, R J Psa oglądałem, to wiem, że on chwalił na początku Kakę, tak, że mówi, że najlepszy zawodnik W T.
Mhm.
Wow, dobra, twój, twój, no, nie będę komentował.
Kurwa. <laughs> Ja, ja też.
Wiadomo, o co chodzi.
No nie, dlaczego ja muszę zawsze... Ja pierdzielę, raz, jeden mecz, chociaż chcę bez poprzeczki.
Mam nadzieję, że się zemści.
A ja tak właśnie się zastanawiałem, czy ja za mocno uderzam, czy to jest pech po prostu.
Może masz jakieś przyciąganie do poprzeczek, no bo to...
Do metalowych prętów myślę.
O, kurde, ciśniesz mnie chyba.
A jak myślisz, kto, kto ten, kto awansuje z drugiego?
No, al-, mi się wydaje, że albo na X M, albo Fapsik, ale tu... Nie.
Ja stawiam na Fapsika, powiem ci.
Jed, jed, no, możliwe, że zależy te, te, od, od tych trzech meczy ostatnich, nie?
No, a oni grali ze sobą?
Grali, grali chyba, chyba tak mi się wydaje.
Ale ci podałem, no świetnie.
A!
O, drugi prezent, uff.
Nie. Nie grali chyba. I chyba Fapsik wybra-, wygrał, tak mi się wydaje, jedną bramką. Jakoś tam dwa jeden było, czy coś takiego.
Ja pierdzielę, jak mnie tu sponiewierają w tym środku. Masakra.
Balo, balo, balo.
Siedzi.
Jest.
Znowu, ale się przepchał.
No, on ma siłę taką, że to jest wszystko przepycha.
Ładny. Ja już to miałem na nodze i dupa z tego.
O, masz tam Thiago Silva, to on też jest nie do przepchnięcia czasami.
Jest dwa dwa.
No tak jak było przewidziane, że to mecz tak się będzie toczył, tak myślałem przynajmniej.
Cios za cios mówisz.
No. Jeden błąd może.
Wow! Ale by fajna akcja wyszła piętką, kurde.
No, jak już tam pewnie.
Wow.
Strasznie ciężko się akcję konstruuje. Widzę, że tobie tak samo.
No dokładnie. Jeden błąd jakiś właśnie taki i dopiero mogę coś wyprowadzić.
O nie. Uff.
Wow.
W ostatniej chwili, Pepe. No i tego się boję też, tych twoich stałych fragmentów, bo jednak...
No. Sam właśnie się zdziwiłem, że nawet sporo strzelam z rożnych, tak jak niektórzy nie mogą z tych rożnych, to ja sporo pakuję. O, dobra, widzę tam, widzę go, widzę go, widzę go. Nie! Wow.
Aaaa! <laughs> Nie.
Kurde. Nie! Wow.
Jak ten, jak Radol. Nie, proszę, nie.
<laughs>
<laughs> Gość mnie rozwala po prostu swoimi, kurde, meczami.
No, dawaj, Dawid Luiz. tysiąc pięćset końców za ciebie dałem.
Aha, bo to jest zwykły. Tamten inform po trzysta.
No, a dobry info?
Zwykły.
Tamten?
E, powiem ci, że tak, ale kurczę, troszkę szybszy mógłby być. Dlatego wolę grać Ramiresem.
Mhm. No, Ramirez jednak też. Za dziesięć tysięcy końców to... Nie. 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 Było.
Kaka!
Będę czarował bramkę tym mówieniem nie. To się uda.
<laughs> Aj kurde. Cholera, tak patrzę, nie wiem gdzie rozgrywać nawet tą piłkę, bo... Tu, oj, oj, oj!
Nie! Kur...
Teraz ty miałeś znowu. Ja pierdzielę, jaki mecz.
No.
Aha, te wyrzuty są genialne. Dobra, wyjdzie. Puść, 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 puść. O, fuck. No.
Tak jest, ja ci powiem właśnie, jak tak zabierasz piłkę w ostatniej sekundzie, to jej właśnie zwaliło sprawę i tak jest.
Świetnie. No super, dzięki Silva i teraz mogę jeszcze bramkę stracić.
O, to był Kompany chyba.
O.
Nie.
Fuck, przez taki głupi błąd bym mógł, kurde, się pożegnać już.
Lewecji. Przytrzymaj go, Kompany, jesteś lepszy. Nie. Nie. Ło, ja, ja tak samo.
Ja to już widziałem w ramce, wiesz?
O Boże.
God damn.
W sumie to między nami też nie jest jeszcze rozstrzygnięcie, bo graliśmy dwa razy między sobą i raz ty wygrałeś, raz ja.
No, no to teraz się okaże.
No dokładnie.
Znowu ktoś. Oj! Kroczek, kroczek byś mi zostawił, no.
Dawaj, Remi!
Ale jesteś.
Uj, Remi, dziewięćdziesiąt sześć.
Ja go nie... O, i to jest gol, to jest gol. Ja, ja to już widzę.
Tak.
Oh, sorry, ale wiesz, jak jest.
Mario. Why? <laughs> Why always me?
Oj, musiałem Sweaty strzelić, bo...
Nie, co ty, ja do Spety właśnie nic nie mam.
Nie wiem, no jak na przykład sześć zero ktoś wygrywa, no to wtedy już mnie to denerwuje osobiście, nawet sam tak nie robię, ale tak w takim meczu to raczej też jakbyś strzelił, to oczywiście nie ma nic do tego.
Hmm.
Znaczy, lepiej, żeby nie. Nie!
O! <laughs> Jaki mecz!
Tak!
<laughs> Jaka odpowiedź, Zlatan z lewej, nie wiem skąd on tam.
Ah, na finał to był mecz, to był, był mecz dobry. Kurde.
Kurde, no trzy trzy.
Dobra. Jeszcze raz Balo, pokaż na co cię stać.
Mam nadzieję, że go...
Aj!
No nie mów, jakbyś jeszcze wpakował ty od razu, to... <laughs>
No. Pierdzielę. Ah. Dobrze, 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 dobrze.
Kaka tu wraca gdzieś do tyłu, fuck.
Kaka jest wszędzie.
Wszędzie jest.
No. Cyber zawodnik. Dobra, Zlatan. Kurde. No, spokojnie, chłopaki.
Hmm. O ja, Ramirez pod nogą! Nie wierzę, jak to stracę teraz.
A. Mógł Casillas puścić, mi się nie obraził.
Między nogami taką i na wagę awansu.
No.
O nie.
Tak jakby jej ci zrobiło, to uhuhu.
<laughs> Świetnie.
Dobra, spokój teraz, spokój. Nie stracić. Jak stracę głupią piłkę, to może być brama.
A to ja tak samo mam, to jest...
Dobra, balo, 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 balo.
No fucking way!
Nie!
Dobrze. I jedziemy w drugą stronę.
Nie! Nie.
<laughs> Nie.
Komór, spokój. Jesus. Ten mecz.
Kurwa, ale mnie to nerwu będzie kosztować normalnie. Manczu zajebie cię za to losowanie.
Nie, nie tam do tyłu. Okej, Remi, masz piłkę. Nie.
Zablokowałem ci go i co z tego jak... Dobrze.
Rożny, rożny.
No.
Nie.
No nie gadaj! Widziałeś co on...
Co jest?
Widziałeś co zrobił Pepe?
Nie. Kur...
Pepe, ty debilu, gościu piętką gra. Ej, przycisnąłeś mnie w tej końcówce, ci powiem.
O Boże. Nie, co chciałem zrobić? Kładem. Można markować strzał.
Uff.
Oby dogrywka, oby dogrywka. Nie chcę już nic. Nie. Nie. Co ty tu robisz, Ibrahimowicz, na skrzydle?
Sam nie wiem. <laughs>
Idź stąd. Nie, nie, nie. Nie. Wybij.
Nie, nie, dobrze.
O!
<laughs> Jaki mecz i dogrywka.
No to dogrywka.
Aż nawet mało...
Spociłem się.
Ja też, dogrywka i rzuty karne, tak jest.
Tak.
<clears throat> Nawet mało co gadaliśmy pod koniec.
No, no skupienie tutaj sięgnęło zenitu.
<laughs> Ja pierdzielę, jaki meczyk. Nie wybiegnij! Dobrze.
Wybiegnij.
Nie.
No. Spokój, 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 kaka, kaka. Szuka miejsca. Dobrze, dobrze, Kabul, jesteś najlepszy. Ale ty, Ramirez, już nie.
Uff.
Nie, to Young był.
Też masz Ramiresa?
Tak, też mam. Ta, za, za dobry.
Też masz na S P D?
Ta, za dobry, żeby go nie mieć po prostu. Dobra, spokój.
A, Zlatan, zanim ty się rozbujasz.
Nie. Okej. Nice.
Bum! <laughs> Tylko żebyś mi stąd nie przypakował jak Modric.
Nie. No właśnie, jak ty. <laughs> Temu Masonowi.
Mason to jest biedny, no.
No tak, o nie. Faul, ja chcę faul. Daj mu faul. Nie!
Jest! Karim.
Kurde. Dobra.
Zlatana nie pokryli. We dwóch go trzymali chyba tam ci powiem.
No. A, nie wiedziałem co zrobić, czy podbiec do tego, co będzie wrzucał, czy, czy kryć dwóch. Dobra. Jeszcze jest wszystko.
Ale to jeszcze... Nie, to stary. To się może jeszcze wszystko zdarzyć.
No. Ajajaj. Jeszcze super ofensywny to to nie jest czas.
Wiesz co mi się wydaje, że to strasznie szybki mecz jest.
Nie.
Fuh. Nie masz takiego wrażenia?
No, tak, tak mi zleciało sto minut już. Ja pierdzielę.
Akcja za akcję, kontra za kontrę normalnie. Ała!
Dobrze.
Luis, ty mendo. O nie, to jest gol.
Nie, za... za...
Ja pier...
<laughs> O my g...
Nie wierzę.
O Boże. Sorry, no ale to nie ja w sumie.
Nie, wiem, że nie, ty nie, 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 nie przepraszaj. Ja pier... Naprawdę.
O my g. Ten mecz przejdzie do historii, tak czy siak.
Ja pierdzielę.
Seriously? Ramirez.
No tak go zachwalaliśmy.
Czekaj, robię zmianę. <laughs>
Okay. Ja nawet nie mam kogo wstawić, mam brązowych samych na ławce.
Fuck.
O,
Ale jebnął. <laughs>
<laughs> tylko pomyliły mu się bramki trochę.
cztery cztery. What the fuck.
Nie wierzę w ten mecz. Ach.
I...
Nie, Modric, Modric, ja, czy ty potrafisz? Dobrze.
<laughs> Ja wiem, że ty potrafisz. Silva i Balotelli. Oj, to może być ciężkie do zatrzymania.
Nie, za mocno.
Iker. Dobrze. Jak się rzucił.
O, o Luis, goń go, Lavezzi. Wybieram cię. Nie.
Oj, znowu wybiegłem. No fuck. Co ja robię? No i jedziemy w drugą stronę.
No dokładnie, tak cały mecz przebiega. No kto to jest?
<laughs> Nie wierzę.
O, o my g. Jak ja przepycham twoich obrońców, to jest szok.
Oh fuck. To był Modric. <laughs>
Aha, co on tam robi?
No, też bym chciał <laughs> wiedzieć, gdzie był Luis. Luis biegł do Balotelliego, no okej, rozumiem, ale...
O Boże.
Nie, to się nie może tak skończyć, bo takich bramkach, no fuck.
No, czek, dobrze, że nic głupiego nie zrobiłeś.
Modric, strzelaj.
Nie, kurde, za bardzo tracę piłkę teraz. Nie, nie, nie. Nice.
<laughs> Nicely done. Fuck, sto siedemnaście.
O, nice.
Oj, ładnie. Kurde. Ale mnie boli ten samobój.
No. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Nie. Nice, brawo. Nie, jeszcze raz. Wypieprz.
sto dwadzieścia skończy? Tak jest.
Ja pierdzielę, co mecz.
Oj, gratuluję.
Ja jestem spocony cały w tym momencie.
Fuck.
Trochę, no nie miałeś szczęścia, bądźmy szczerzy, ale mecz no godny finału.
Ojej, to gratuluję i życzę powodzenia. <laughs>
No, a ty o trzecie miejsce też będziesz grał, no to raczej moim zdaniem wygrasz, nieważne z kim, no ale...
Jebany samochód. <laughs> Dobra.
Ja pierdzielę.
Dzięki, dzięki.
Dobra, dzięki wielkie, to był mecz, to był mecz.
No. <laughs> Ojej, na razie.
No, nara.